Czołem, policjanci!
Czołem, panie komendancie!
Nie, to trzeba posunąć do tyłu.
Pragnę Państwa poinformować, że w drzewcu sztandaru znajdują się już gwoździe honorowe. Marszałka Województwa Pomorskiego, pana Mieczysława Struka, Jego Ekscelencji generała dywizji metropolity gdańskiego, księdza arcybiskupa Sławoja Leszka Głódzia.
Poczet sztandarowy. Do prezentacji sztandaru marsz!
Pododdziały, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Pododdziały, spocznij!
Panie i panowie policjanci, pracownicy policji, pragnę podziękować wam za wszystko, co robicie dla dobra gdańskiej społeczności, dla poczucia ich bezpieczeństwa. Z okazji nadania sztandaru i zbliżającego się święta policji życzę wam coraz więcej zwycięstw w walce z przestępcami. Życzę satysfakcji spełnienia odpowiedzialnej służby. Proszę o przekazanie najlepszych życzeń waszym rodzinom i bliskim. Wszystkiego najlepszego, bezpiecznej służby. Dziękuję.